Wszyscy jesteśmy aktorami, ale tym razem z prawdziwą aktorką Gosią podchodzimy do niedzieli 17 listopada, 33. niedzieli zwykłej. Dzisiaj będziemy zadawać sobie fundamentalne pytanie, co do mnie mówi liturgia słowa, abyśmy wyszli stąd ubogaceni i szli ze słowem do innych ludzi w naszym otoczeniu, bo przecież najtrudniej jest głosić w rodzinie, w swoim towarzystwie. Także zapraszam Was do dzisiejszego filmu Zakwasu Chlebowego. Jak się tak przygotowywałaś do dzisiejszej liturgii słowa, to jakie masz jakieś takie spostrzeżenie?
No.
Ja bym od tego zaczął, bo nie chcę też przejmować inicjatywy, chociaż rzadko mi się to udaje, dlatego niech będzie, że Ty zaczniesz.
Jakaś taka pierwsza prosta myśl, jak czytałam sobie Ewangelię, tak uderzyło mnie to ostatnie zdanie. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani syn, tylko ojciec. I tak miałam, okej, aniołowie to jeszcze kumam, ale syn? Że syn nie wie? Kiedy ma być kiedy ma być koniec, kiedy ma być, no właśnie tutaj paruzja, koniec świata. To mnie tak zdziwiło, bo tak przecież wielokrotnie słyszymy w Ewangelii: ja i Ojciec jedno jesteśmy. I tak się, dla mnie to było takim po prostu zaskoczeniem, że no właśnie, że oni, Trójca jest jednym, a jednocześnie każdy z nich jest osobnym. Czy nie wiem, czy to może jest tutaj też bardziej jakaś kwestia tego, że on nie wie o tym jako syn człowieczy, czy już tam mu to było objawione. No ale tak, niewątpliwie jest to jakaś tajemnica i no w ogóle jakby temat.
Tak, dotykamy takiego ciężkiego tematu Trójcy, nie? Gdzie tak wąsko można się poruszać, bo w liście do Hebrajczyków, co prawda nie w dzisiejszej liturgii, ale kiedyś miałem taką historię, że czytałem w Wielki Piątek przed całym Kościołem Dominikanów na Służewiu list do Hebrajczyków, gdzie mówiłem, że Jezus ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi.
Dokładnie, tak.
Wiemy, o co chodzi, ale że mam wrażenie, że kiedy On zstępował na ziemię, wyrzekł się tych wszystkich przymiotów boskich, nie? Że On czerpał tą całą wiedzę, tą całą moc z relacji z Bogiem. I to jest dla mnie takie niesamowite, że to jest taka trochę moja interpretacja, ale jakby to przełożyć na moje życie, to sobie myślę, że przecież też mogę być chociaż w części jak Jezus.
Mhm.
Czyli, że jestem tu na ziemi bez żadnej specjalnej mocy, ale całą swoją moc jakiegokolwiek głoszenia, działania opieram na relacji.
Mhm.
Na relacji z Bogiem. I to, co mówisz, to właśnie mnie tak dotyka, że to potwierdza tylko, że ten syn naprawdę przyjął postać sługi, że jest taki jak my, że nie jest kimś, nie chciał być kimś więcej.
Mhm.
Chciał być pośród nas i czerpać właśnie wszystko z relacji od Ojca.
Mhm. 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 No tak, no jest to na pewno. <laughs> Jezus jest pełen jakichś takich, czy w ogóle ta historia zbawienia, tak? Sprzeczności, że to jest król ubogi, tak?
Mhm. Mhm.
Urodzony w żłobie. I no właśnie pełnia tajemnic, nie? Że wiara no jest nieodzownie łączy się z tajemnicą, tak?
Mhm. Mhm.
Tajemnicę wiary mamy przecież, tajemnicę wiary.
Mhm.
I wiara jest łaską. No ale sam właśnie temat no, ten powtórnego przyjścia, czy krańca ziemi, tak? Że to jest też przecież cała apokalipsa pełna w symbole, takie, których no, można interpretować nam mnóstwo, mnóstwo jakichś dróg, że to też są właśnie tajemnice i właśnie tą tajemnicą też jest właśnie to, ten ostateczny koniec, tak?
A dzisiaj jest bardzo tak głęboko poruszany. Na przykład w aklamacji, bo <laughs> właśnie zaczynamy od końca, ale czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym.
Mhm.
No bo nie znamy dnia, w którym przyjdzie.
Mhm.
To też czytamy.
No tak, ale, no tak, no ale dla mnie też to też jest tak, że ten temat w ogóle, zobacz, ten temat właśnie końca świata, jakiegoś takiego życia pozagrobowego, tak, jakiejś duchowości, duchów w ogóle, nie?
Mhm. Mhm.
To, że to zawsze to jest takie bardzo takie nęcące i że jak dasz taki nagłówek pod jakimś właśnie takim filmikiem, to że jest od razu więcej wyświetleń.
Mhm. Mhm.
Że czemu jakby my...
To już wiemy, co robić dzisiaj.
<laughs> Tak, strach się bać. <laughs> Czemu my w ogóle tak jakby chcemy wiedzieć kiedy?
Mhm.
Dlaczego chcesz wiedzieć, kiedy będzie koniec, nie?
Możesz się przygotować, nie sądzisz?
No możesz się przygotować, nie? Ale dlaczego chcesz się przygotować? To znaczy, że na przykład na co dzień nie jesteś gotów na to, nie?
Mhm. Mhm.
Że to chodzi właśnie o to, co ty mówisz, nie? O relacji z Bogiem, że pytanie też, jaką ty masz postawę serca? Czy ty czekasz na ten koniec i jakby w codzienności mówisz, okej, jestem gotowy i cieszysz się, czy boisz, nie?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że jak takie tematy cię jakoś tak nęcą i są bardzo ciekawe, to że to wynika też trochę z jakiegoś właśnie postawy twojego serca, jakiegoś strachu, nie?
Mhm. Ale właśnie ciekawe jest to, bo ja mam takie doświadczenie z moimi na przykład znajomymi, że niektórych pierwszym impulsem do tego, żeby pójść do kościoła, zacząć wierzyć w Boga, jest właśnie ten strach i niepokój, że Bóg często działa w jakiś taki dziwny sposób i może przyjść właśnie przez strach.
Mhm. No tak. Mhm. Mhm.
To jest takie też moje doświadczenie, co dzisiaj może mi powiedzieć Ewangelia, że Bóg może przyjść w zupełnie niekonwencjonalny sposób, przez strach na przykład.
Mhm. Tak, tak. Tak, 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 może, no.
A jak myślisz, jak mogę się przygotować, jak ty możesz, żeby być gotowym na przyjście Syna Człowieczego?
Wiesz co, no dla mnie chyba jakaś taka moja osobista droga to są życie w stanie łaski uświęcającej i sakramenty.
Mhm.
Sakrament pokuty, pojednania i no i jak najczęstsza Eucharystia.
Mhm. Mhm.
To jest to i na pewno jeszcze rozeznawanie woli Bożej w moim życiu.
Mhm.
To jest w ogóle jakiś total temat, nie?
Mhm.
Jakby temat zaufania, temat właśnie, bo wracając do czytań i odnośnie tego, co mówię, o Księdze Daniela.
Mhm.
Księga Daniela, w ogóle Księga Daniela, nie? I sam Daniel, jakie tam są przecież historie, że on z piecem, z lwami i to nawet dwukrotnie, nie?
Ta historia z tym piecem ognistym. Mhm.
Że to jest i w ogóle ta postawa serca, ta postawa w ogóle właśnie, że nie pamiętam teraz imion tych reszty, tych też Ananiasz, Miszael, nie?
Ananiasz, Miszael, tak.
Że oni powiedzieli do tego króla, ja nie mam pamięci do nazwisk.
Chodzi o króla Dawida, czy króla...
Nie, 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 nie. Tego króla babilońskiego wtedy.
Dobra, powiedzmy, że króla babilońskiego. Nie? Zostańmy na tym, zostańmy na tym. To nie jest do końca...
Tak, i oni powiedzieli, my nie oddamy czci twoim bogom, twojemu bogowi, możesz nas włożyć do tego pieca, jeżeli nasz Bóg będzie chciał nas ocalić, to nas ocali, jeżeli nie, to nie.
Mhm. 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 Piękna historia, nie?
I to jest właśnie dla mnie jakby totalna postawa zaufania i właśnie, no właśnie to jest ta nasza wiara, nie? Dla mnie to jest gdzieś jakaś ta kwintesencja, że ty się modlisz o wolę Bożą, bo wiesz, że Bóg jest dobrym Bogiem i że to, jak On chce działać, że to będzie najlepsze w twoim życiu.
Wiesz, Księga Daniela ileś tysięcy lat temu, jacyś młodzieńcy w piecu ognistym, którzy zaufali Bogu, którzy nie chcieli stawiać nikogo, żadnej twarzy między mną, między nimi a Bogiem, ale do naszego życia to ma się bardzo aktualnie. Dzisiaj jak czytam też przedostatnie zdanie, że niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nigdy nie przeminą.
Mhm. Mhm.
I to się bardzo sprawdza też w moim życiu, że czytając te słowa nawet z księgi proroka Daniela, potrafię przełożyć sobie na moje życie w XXI wieku, w 2024 roku, jako maturzysta w liceum i one potrafią mi przekazać jakąś mądrość.
Mhm. No tak. No.
One naprawdę są bardzo aktualne, mimo to, że były pisane kilka tysięcy lat temu.
No.
I kiedy tak sobie właśnie myślę o tej księdze proroka Daniela i właśnie o tym heroicznym zachowaniu tych młodzieńców, o których mówisz, to myślę, że oni przede wszystkim chcieli zachować to pierwsze przykazanie. Nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, ale tym Bogiem może być wszystko.
Mhm. No tak, kerygmat też, nie? W ogóle.
Mhm.
No, no, no tak, tak, tak.
Ale że tym Bogiem w naszej codzienności, i myślę, że masz takie doświadczenie, mogą być pieniądze, może być osoba, może być telefon, wszystko może być tym Bogiem.
Mhm. Mhm. Tak, inna relacja. Mhm. Mhm.
I kiedy właśnie myślę o tych młodzieńcach, o pierwszym przykazaniu, To myślę, że wiele rzeczy może nas oddzielać od tego Boga. Że kiedy coś staje pomiędzy mną a Bogiem, to znaczy jeśli jakaś relacja, jakiś zawód, który wykonuję, profesja nie prowadzi mnie do Boga, jeśli oddziela mnie od Niego, odchodzę od Niego myślami, uczynkami, to jest dla mnie niebezpieczny i wtedy od tego pieca mogę zginąć.
Mhm. Mhm.
Ale jeśli wykonuję to, co wykonuję i widzę, że w tym czasie przybliżam się do Boga i jest to dla mnie dobre, to przestrzegam tego pierwszego przykazania. Może masz jakieś takie doświadczenie, że coś cię od Boga odciągało albo cię przyciągało?
No tak, na maksa, na pewno.
Mhm. A w takim razie bardzo ważne pytanie, bo to jest teraz bardzo osobiste.
<laughs> Dużo różnych rzeczy. <laughs> Życie.
No właśnie, ale teraz to jest bardzo takie osobiste, ale w czym cię Bóg, Kościół zauroczył?
No. Zauroczył?
Zauroczył.
To może, kurczę, zauroczył. Nie wiem, czy bym tak to nazwała.
Mhm. Okej. No jak wiesz, jak chcesz to nazwać, nie?
Ale może dlaczego ja jestem w kościele?
No.
Wiesz co, chyba ja się będę trzymać <laughs> tych sakramentów, nie?
Mhm.
Że dla mnie to jest w ogóle trzon.
Mhm.
Że ja jak jestem po prostu po spowiedzi i jestem w łasce uświęcającej, w stanie łaski uświęcającej, idę do komunii, to jest, ja mam pokój w sercu.
Mhm.
Ja miałam to szczęście, że jestem z rodziny wierzącej
Mhm.
i też jestem po formacji ruchu Światło Życie, więc można powiedzieć, że gdzieś to moje sumienie i serce zostało jakoś tak ukształtowane.
Mhm. Mhm.
I miałam tę łaskę i błogosławieństwo. Też właśnie moi rodzice są w domowym kościele.
I właśnie i to, przepraszam, że ci przerwę, ale to pokazuje i możesz o tym też wspomnieć, że faktycznie rola rodziców w kształtowaniu wiary dziecka jest kluczowa, bo to chyba z tego, co mówisz, to wydaje mi się, że oni byli pierwszym takim impulsem, który cię przyciągnął do kościoła, tak?
No.
Że rodzina?
Znaczy, tak, no, w sensie u nas my się zawsze wszyscy razem modliliśmy, nie?
Rola. Mhm. O.
To tak i wieczorem wszyscy klęczeli pod krzyżem i głównie mówiliśmy, z reguły mówiliśmy różaniec.
Mhm. Mhm.
Potem, gdy był ten ruch Światło Życie, to trochę weszła taka modlitwa spontaniczna.
Mhm.
<laughs> Ale no tak, no niewątpliwie jest to, no dom, mój dom jest takim no źródłem, jakby podstawą, fundamentem mojej wiary, nie? Moi rodzice.
Mhm.
I też takim nawet właśnie odwoływaniem się w trudnych tych właśnie, co ty mówisz, w tym piecu pełnym ognia, czy w jaskini pełnej lwów, która czasami jest w moim przypadku <laughs> jakimś wyborem zawodowym, tak, czy nawet brakiem pracy bardzo często, bo w tym zawodzie jest tak, że częściej pracujesz od czasu do czasu <laughs>
Mhm. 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 No tak, rozumiem.
albo relacji, to na przykład to zawsze był taki powrót do Betanii, nie? Tam.
Mhm.
I wtedy w rozmowach z rodzicami odwoływanie się No do tego, nie? Do tego. Albo nawet mój tata ma taki zwyczaj, że mamy niedaleko sanktuarium maryjne Matki Boskiej Skrzatuskiej.
A dzisiaj właśnie... Okej, o, wiem.
I on mówi, a to jak odwozi mnie na pociąg do Warszawy, a to chodź zajedziemy, nie?
Mhm.
Pożegnasz się, albo przywitasz.
Gdzieś pod Poznaniem, tak? Pod Poznaniem. Czy nie, czy Skrzatusz to jest Koszalin, tak?
To jest...
To jest, no.
Tak, zachodniopomorskie, no.
Okej. I dzisiaj mam wrażenie, że psalm trochę mówi właśnie o tym takim trudnym doświadczeniu.
Czy nad psalmem się, no.
Trudnym doświadczeniu właśnie pieca ognistego, takich lwów, takim wyrzuceniu na pożarcie trochę w życiu. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. I dalej ten psalmista mówi, Pan moim dziedzictwem, On mój los zabezpiecza. I to jest jakby taka instrukcja trochę obsługi, co robić, kiedy znajdujesz się w momencie próby, w momencie jakiegoś załamania.
No. No.
Bo co ty na przykład robisz?
<laughs> W momencie próby, w momencie załamania.
Tak, bo chyba, że nie masz takich momentów.
No nie, to ja...
To. <laughs>
Mam, ja na przykład tak naprawdę 1,5 roku temu nie miałam w ogóle pracy, w ogóle.
Mhm.
I pamiętam, pojechałam z moją dobrą znajomą do takiego domu miłosierdzia, to jest właśnie Dom Miłosierdzia w Koszalinie. To jest taki dom, gdzie...
Mhm.
To jest dom dla bezdomnych, gdzie możesz przyjść i po prostu dostać pracę, dostać dach nad głową, jedzenie.
Mhm.
Można też tam pojechać i zrobić sobie takie krótkie dni w milczeniu. Tam jest całodniowa adoracja 24H.
Mhm.
No jest tam taki ksiądz bardzo charyzmatyczny, który też no, przyjął nas tam po prostu, żeby pozwolił nam przyjechać, żeby zrobić takie dni wyciszenia. Ja wyłączyłam telefon na 3 dni. No i byłam w takim momencie, że ja już po prostu nie wiem, co mam robić, nie? Że gdzieś miałam wrażenie, że jestem, Panie, Tobie wierna, a że gdzieś po prostu mi nie błogosławisz właśnie w tej pracy, nie?
Mhm.
I naprawdę byłam tak już u kresu.
Mhm.
Ja mówię, nie, to już może bez sensu to jest, nie?
Mhm.
Że może ja nie mam być aktorką, no bo nie mam tej pracy, no to co ja mam robić?
Mhm.
No i wracając stamtąd, po takim, dostałam tam pokrzepienie, pocieszenie, ten pokój w sercu.
Mhm.
Włączyłam telefon i dostałam od razu 3 maile z propozycją pracy.
Mhm.
I ja mam takie, wow, chwała Panu, nie?
Mhm.
To jest niesamowite, że Bóg wysłuchuje twoich próśb, modlitw.
Mhm.
No ale czytam te propozycje pracy. Pierwsza praca. Audiobook o <laughs> tożsamości seksualnej dla Empiku.
Mhm.
Mówię, okej. Druga praca. Granie objazdowo spektaklu no, takiej farsy, która jednak przyczynia się, żeby ogłupić publiczność, niż wnieść jakąś tam wartość. Trzecia praca, jakaś propozycja do jakiejś tam, już nie powiem której telewizji, w takim serialu, gdzie już na wstępie powiedzieli mi, że konieczne będą sceny rozbierane.
Mhm.
No i masz takie, no <laughs> jak to, nie?
Mhm.
Przecież, Panie, modliłam się o to i nagle masz jeszcze po prostu takie, ja miałam takie, Boże, przecież to jest jak jakieś, ja nie wiem, jakieś na pokuszenie, nie?
Mhm.
Jak ja mam tego to odmówić, realnego zarobienia pieniędzy w momencie, kiedy nie mam?
Mhm. I co zrobiłaś w tym momencie?
No i no odmówiłam, nie?
Okej.
Odmówiłam tych rzeczy, no i wtedy <laughs> naprawdę przyszły Boże propozycje, nie?
Mhm. Mhm.
Takie, w których ja się czuję bezpiecznie i czuję, że to, co robię, ma wartość.
Zawsze sobie stawiam Pana przed oczy i myślę, że w tym przypadku też się to sprawdza, nie? Że te kilka dni, kiedy mogłaś być, jak to stwierdziłaś, na tej adoracji 24 na dobę, że mogłaś postawić sobie dosłownie Najświętszy Sakrament przed sobą i patrzeć na niego, do niego wołać w takim momencie kryzysu, jednak przynosi taki pokój i radość.
Mhm. No nie, no tak, to jest ukojenie na pewno.
Kiedy ja jeszcze mam takie jedno spostrzeżenie odnośnie Ewangelii, że słońce się zaćmi i księżyc nie da swojego blasku.
Mhm. A, wracasz. A.
Że to jest jednak takie doświadczenie wielu ludzi, że spotyka cię ciężkie doświadczenie i wiele osób powtarza, że przecież i tak Bóg wyprowadza z tego wszystkiego dobro i tak zazwyczaj jest, ale niektórych doświadczenie jest takie, że faktycznie to słońce się zaćmi i już to słońce nie wyjdzie, nie będzie wschodu, że ktoś nie wyjdzie z jakiejś choroby, że komuś naprawdę rodzina się rozwali, relacja się rozwali i że owoce pewnych ciężkich doświadczeń będzie widać dopiero, kiedy weźmiemy to w takim całym zestawieniu eschatologicznym po śmierci, że czasem to słońce nie wyjdzie ponownie.
Mhm. Mhm.
Ja osobiście takiego doświadczenia jeszcze nie mam i Bogu dzięki. Mam nadzieję, że mieć nie będzie.
Mhm.
Czy masz jeszcze jakieś spostrzeżenie odnośnie dzisiejszej liturgii słowa?
No tak, no. Tak, tak, mam. Mam jeszcze jedną rzecz, <laughs> bo tu jest jeszcze, tak, wtedy pośle on aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba.
Mhm. Jest taka na koniec trzymana.
No i to jest jakby też takie pełne nadziei, że wszyscy jakby swoich wybranych, czyli swoich wiernych, tych mu ufających, zbierze i w jedno miejsce i no, że będziemy w tej wiecznej chwale.
Mhm. Mhm.
Ale jakoś po prostu nie mogłam nie myśleć w tym kontekście o tym, co się teraz dzieje odnośnie Izraela, <laughs> Ziemi Świętej. Ja w październiku ubiegłego roku byłam ze swoją wspólnotą na pielgrzymce tam.
Mhm.
I miałam taką okazję poznać Żydów mesjańskich, mesjanistycznych, jeśli tak to się dobrze... I to jest coś takie, no bardzo, nie, w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego w Kościele istnieje. Bardzo to jest ciekawe, bardzo to jest ciekawe, że oni uważają, że powtórne przyjście Jezusa nastąpi wtedy, kiedy naród wybrany, naród żydowski, Izrael, przyjmie Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
Mhm.
I będą wtedy, tam nawet sobie zapisałam właśnie ten fragment z Mateusza, gdzie Jezus mówi, jak stoi nad Jerozolimą: nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie.
Mhm. Mhm.
No i dla mnie to jest w ogóle, to dla mnie to było jakieś takie odkrycie też, że Pan Bóg działa bardzo też w czasie i w danym momencie.
Mhm.
I że jak On wtedy przyszedł do Izraela, do narodu wybranego, to to naprawdę fizycznie jest naród wybrany. On przyszedł do tych ludzi wtedy.
Mhm.
My jesteśmy oczywiście też jakby wkupieni, tak, w tę historię zbawienia.
Mhm.
Jesteśmy też, gdzieś nazywamy się i utożsamiamy się z tym narodem wybranym, ale oni de facto są tacy, no, mi się to tak, no, tak fizycznie, tak, tym narodem.
Mhm.
I z jakiegoś względu on tam poszedł, z jakiegoś względu właśnie do nich, wtedy. I to jest dla mnie bardzo przejmujące to, co się dzieje teraz w ogóle tam. I cała ta wojna i jakby ta historia gdzieś, faktycznie bym to jakoś, mimo że mówię, żeby jakby nie rozeznawać, nie rozpoznawać, znaczy, są to jakieś znaki czasu, nie?
Mhm.
Mówiąc o znakach czasach ostatecznych pewnie. I jest to, ja wyjechałam dzień przed wojną, przed wybuchem wojny, skończyłam swoją pielgrzymkę, moja wspólnota tam jeszcze została i uciekali tym ostatnim samolotem, tym rządowym.
Mhm.
Więc widać, że gdzieś te znaki czasu są, że jakby dochodzi do jakichś przemian, tak? I że gdzieś bardzo w ogóle to słowo jest, wydaje mi się, adekwatne na ten czas, nie? Jest i jakoś tak, nie wiem, może trochę chaotycznie, ale
Mhm. Sprawdza się, czyli jednak to słowo sprawdza się.
no, że to ma moc.
Mi się kojarzy.
Jakbyśmy byli trochę, wiesz, świadkami tego, nie?
Mhm.
Że dopóki jakby nie powiecie, nie wyznacie, że jestem waszym Panem, bo też dużo Żydów się nawraca i dużo Żydów ma w ogóle, śni im się Jezus, nie?
Mhm. Mhm.
Co też jakby jest no, dla nich trudne, że to jakby, zobacz, że to jakby ten rozłam, to jakby było u początków tam, nie?
Mhm.
Oni nie przyjęli Jezusa jako swojego wybawiciela i Zbawiciela, jako Mesjasza, no i gdzieś do dzisiaj nie oglądają Jego oblicza, nie?
Mhm.
Dla mnie, jak ja poszłam pod ścianę płaczu i zobaczyłam tych wszystkich Ja byłam wtedy, byliśmy wtedy, jak oni mają takie święto, święto namiotu.
Mhm. Tak.
I tam było bardzo dużo Żydów ortodoksyjnych. I oni wszyscy byli pod tą ścianą płaczu i oni się tak, modląc się, tak bujają. I oni naprawdę tam płaczą.
Mhm.
I podeszłam pod tę ścianę i powiem Ci, że to było bardzo dla mnie poruszające, bo to jest, dla mnie to było takie jak walenie głową w mur, nie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, że oni nie patrzą, jakby, no oni oglądają tego oblicza, nie?
Mhm.
Jakby gdzieś to jest jakaś konsekwencja, to jest jakaś konsekwencja grzechu ich przodków.
Mhm.
Dlatego uważam, że właśnie musimy się modlić za naród wybrany, za Izrael, teraz zwłaszcza to, co się tam dzieje, żeby po prostu przyjęli Jezusa jako swojego Zbawiciela.
Mhm.
Amen.
Mi się z tymi czterema stronami świata kojarzy, nie wiem, czy dobrze powiem, Kordian, który rozrzuca tą ziemię.
Aha.
<laughs> Ale to takie wyrwanie trochę z kontekstu. Dzisiaj o roli rodziny, o tym, co robić w kryzysie, co jeśli jesteśmy w jakimś dołku, oraz o Izraelu razem z Gosią. Bardzo dziękujemy. Trzymajcie się.